Łukasz Harasimowicz. Nasz szef.
O, fajnie.
No cześć Łukasz. Halo. Siema. Co? Siema. Lecimy. Da!
Coco Locals.
Ha, na razie.
Cześć, dziękujemy.
Dzięki.
Powodzenia, trzymaj się.
Zaraz wchodzimy na terminal, sprawdzamy swoje karty pokładowe i tak, no i lecimy do Barcelony.
Barcelona!
Dzień dobry. Jesteśmy już na strefie bezsłownej. Tak, dobrze to.
Wolnocłowej.
<laughs> Wolności słowa. Przeszliśmy przez bramki i na szczęście tylko przy mnie zaczęło pikać. Musiałem pokazać rzeczy, które mam, ale jest spoko i już czekamy na wylot. A w międzyczasie jakiś hamburger albo kawa. Było bardzo ciężko się zebrać, bo mieliśmy różne miejsca, ale po różnych
Welcome on board this Ryanair flight. May we have your attention while we point out some of the safety features on this Boeing 737-800 aircraft.
zamianach udało nam się usiąść koło siebie i teraz właśnie startujemy.
Please remove headphones during this demonstration.
Pozdro, Coco Locals.
There are eight your exit.
Patrzę na to, jak ta pani pokazuje,
Further information may be found on the safety card, which is displayed within the area you are seated.
co trzeba zrobić w razie wypadku i jestem przerażony.
Your captain invites you to read this card.
Lądowaliśmy w Barcelonie zajebiście. Lecimy dalej, lecimy szukać Ubera z pełną mocą. I kurde, Coco Locals!
Coco Locals, yo! O kurwa, człowieku.
Wygrałeś to?
No.
Delete that footage! Jesteśmy w końcu w Barcelonie na placu...
Plaza España.
Plac Espanii. Będziemy się kierować w tamtym kierunku do naszego hostelu. Wybraliśmy drogę pieszą, bo to idealny sposób, żeby troszeczkę zobaczyć miasto, maksymalnie wykorzystać czas, a poza tym jesteśmy zmęczeni, bo bolą nas nogi i dupka od siedzenia cały czas w samolocie. Możecie zobaczyć, co się dzieje, bo jest bardzo pięknie naprawdę. I przede wszystkim jest bardzo ciepło. Diaz. Wyszliśmy właśnie z hostelu. Pogoda jest kapitalna. Żałujcie, że nie możecie poczuć tego zapachu i tego powietrza. To jest po prostu rewelacyjne.
Rewelacyjnie!
<laughs>
Bananka sobie znowu kupimy? Ja lubię bananki.
No pewnie. To u tamtej pani?
Buenos dias.
Buenos dias, hola.
Hola. Two bananas, please. Ja?
Dos, dos.
Hola, buenos dias.
Buenos dias.
If you stay here front of me, I put you inside the bubble.
No way.
Yeah, you can take the video.
Yeah, make the video.
All right, why not?
Give you. Yeah.
Nice.
Wow, momento. Nie, momento.
Oh, ah, viejo.
Momento.
Ese sí es momento. <laughs>
Don't worry. 1 week, nobody died. Government died, but not me.
Yeah.
Yeah, you know. Last month, take the money. Don't pay for nothing, motherfuckers. Don't pay for nothing.
Jest Justyna. Hej.
Bardzo ciekawa rzecz, bo mamy zdjęcia mieszkańców Barcelony. Każde zdjęcie jest inne, każde zdjęcie jest indywidualne, ale jeżeli odejdziemy trochę od tego, to wszystkie zlewają się w jedną większą całość i tworzą całujące się usta. Jesteśmy w najstarszym miejscu w Barcelonie. Pozostałość po świątyni Świętego Augusta. Dowodem to są cztery kolumny, które pokazują, że Barcelona nie zawsze była taka duża. I to jest właśnie miejsce, które było centrum Barcelony. Jesteśmy w najlepszej lodziarni w Barcelonie. Są najlepsze lody, najlepsza obsługa. Coco Locals!
Coco Locals. Yeah.